Owy film kręcony był dla zabawy, więc należy potraktować go z wielkim dystansem. Dziękuję.
No, zima! O, zima! <laughs> Zima, zima! <laughs> No, pustynia! Je! Kaktusy! O, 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 i te krzaczki! A! A, drzewa, drzewa, kwiatuszki! A, drzewa! O, o, palmy, palmy! O! A, lawa, lawa! Zaraz tam wpadnę i zginę! A! A, diamenty! A, diaksy, diaksy! A! A, węgiel! O, węgiel, węgiel! A, żelazo, żelazo, zrobię sobie pancerz! A, świnia, świnia, zabiję ją, będę miał mięso! A, potwory, a, potwory zabiją mnie! A, zabiją mnie! O Jezu, a, potwory, o, a, będę miał mięso! A, to jest koniec! To jest koniec filmu! A!